Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
I ciąg dalszy rozmowy o Lambadzie, tym razem bohaterki Lambady. Po kolei zechcą się panie przedstawić?
Łucja Krysiewicz.
Kamila Okruszko.
Marina Malinowska.
No dobra, mówi się o tym, że tak potocznie jak trener chce to walić dla, zawod- dla zawodnika, mówi kopiesz jak baba. A wy byście chyba się z tym nie zgodziły, bo kopiecie dużo lepiej niż bardzo wielu chłopaków. Kamila, jak to się stało w ogóle, że postanowiłaś uprawiać męski w Polsce sport?
No, ogólnie to było tak, że zaczęłam grać y, z koleżanką w piłkę, bo to ona zaczęła pierwsza grać w piłkę i właśnie też w Lambadzie. No i jakoś tak mi się spodobało, ona też mnie namawiała, żebym przyszła na ten trening. No i tak jakoś wyszło, że do dzisiaj gram w tą piłkę.
No i to grasz z całkiem niezłymi wynikami, bo upomniała się o ciebie ekipa y, wielokrotnych mistrzów Polski, bo Czarni Sosnowiec to nie jest byle jaki zespół, to jest drużyna z y, historią, w której grały reprezentantki, grają reprezentantki Polski. Powiedz mi, nie boisz się takiego wyjazdu? Czujesz się już wystarczająco dorosła, żeby tak wyjechać sama na Śląsk i tam próbować szczęścia z piłce, w piłce nożnej?
Nie no, wiadomo, trochę strach jest, no bo jestem jeszcze młoda, ale mam nadzieję, że dam radę i że po prostu będzie ten, będzie ten zły okres na pewno jakiś na początku, ale mam nadzieję, że on minie i będzie wszystko dobrze.
Reprezentacja Polski kobiet była na mundialu, wróciła już z niego, ale to niestety chyba w przypadku polskiej, polskiej reprezentacji to jest taka norma, niezależnie od tego, <laughs> jakim, czy to dotyczy panów, czy pań. Marzy ci się gra z orłem na piersi w reprezentacji?
No na pewno, no myślę, że to jest jednak marzenie każdej dziewczyny, która gdzieś tam chce grać tą piłkę. No i mam nadzieję, że tak pozwoli mi ta gra, żebym mogła wystąpić.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o grę w Lambadzie, gdzie było, który to był ten najtrudniejszy okres twoich przygód z piłką, bo to jeszcze nie, nie kariera, ale kto wie, może za chwilę już będzie.
No tam gdzieś taki moment był, że nie wiedziałam, czy chcę grać na bramce, czy w polu i wtedy był taki najgorszy moment, bo się po prostu no nie wiedziałam, co zrobić, ale jednak stwierdziłam, że zostanę na tej bramce i jakoś dalej <laughs> dobrze idzie, więc
A kto jest twoim idolem, idolką, jeśli chodzi o grę na bramce, na kim byś się chciała najbardziej wzorować?
nie mam w sumie takich wzorów. Po prostu no, ja chcę po prostu sama zbudować y, taką grę w piłkę, żeby się na mnie inne dziewczyny mogły wzorować gdzieś.
Odchodzisz z Lambady, ale to nie jest żegnaj, tylko do widzenia, bo masz nadzieję, że kiedyś będziesz mogła powrócić. Czy, czy...
Tak, mam dużą nadzieję, że gdzieś tam jeszcze Lambada będzie mogła grać też w Ekstralidze kobiecej i że będę mogła też tam wrócić.
A jakie masz marzenia na ten najbliższy sezon, bo to będzie coś kompletnie nowego dla ciebie.
Na pewno chciałabym iść dalej, się nie poddać i chciałabym nabrać jak najwięcej doświadczenia. Nowa liga, w ogóle inna piłka jest na Śląsku i chciałabym tego po prostu spróbować, jak najwięcej zdobyć doświadczenia, no i dalej się rozwijać.
A w twoim przypadku mówimy do najmłodszej z gwiazd Lambady. Twoje, przypomnij wszystkim, jak się nazywasz i powiedz mi, ty dlaczego zdecydowałaś się grać w piłkę nożną?
Łucja. Mm, to było tak, że jak byłam mała, to mm, mieszkaliśmy w bloku i mój brat chciał, żebym grała w piłkę i jakby zaczął tak dla mnie i dla mojej siostry tak kazać jakby, że <laughs>
<laughs> Rozumiem. I co, posłuchałaś?
no i tak. I potem ym, ha, y, mojej siostry koleżanka powiedziała, że jest taki klub, no i tam zaczęliśmy chodzić.
A zapytam, grasz teraz lepiej niż brat?
Mm, nie.
Nie? Dlaczego? No przecież grasz w Lambadzie, to jest taka, jesteś jedną z najlepszych zawodniczek. Trener tak mówił. Chyba on wzna się na tym.
No, bo on jest ode mnie o cztery lata starszy.
A to wiesz, nie znaczy, że nie będziesz, nie możesz być od niego lepsza. Planujesz dalej grać w piłkę, rozwijać się? Czy to jest taka przygoda, pomysł na dzisiaj, a jutro zobaczymy, co będzie.
Mm, chcę grać w piłkę.
Chcesz grać w piłkę nożną?
Tak.
A jakbym cię zapytał z piłkarskiego świata, z takich właśnie boisk, kto jest twoim idolem albo idolką?
Mm, Kama.
<laughs> Kamila, no to masz fajną, fajny wzór, bardzo fajna ekipa i sztafeta będzie sztafeta pokoleń. A twoje największe osiągnięcie, bo grasz w tej najmłodszej drużynie Lambady, która teraz będzie występowała w kategorii Orliczek. Dobrze pamiętam? Tak, w kategorii Orliczek. Jakie macie cele na ten sezon?
No, chyba znowu Tymbark.
I w Tymbarku strzelić jedną bramkę więcej, żeby zostać...
Tak.
A co to się stało, że tej jednej bramki zabrakło? Nie policzyliście? Czy po prostu bramkarz był za mocny? A to przepraszam, koleżankę zaraz wobec tego zapytamy. A ty powiedz mi, jeśli chodzi o grę w, te, o grę w turnieju w Tymbarku, zajęliście miejsce czwa, trzecie, to brązowy medal.
Trzecie.
Pamiętasz mecz o półfinałowy, gdzie zabrakło wam te, co, czegoś do wygranej?
Tak.
No i co, co byś zmieniła?
No, jeden był taki gol, że po prostu ym, kopnęłam w zawodniczkę i jakoś od niej się odbiło i był gol, ale no tak to no.
Trener słucha. <laughs> Tak czasami bywa. Czyli nie ma rad do trenera Mariusza. Yy, Wszystko było dobrze, tylko przypadek, piłka się odbiła. No a nasza wicekrólowa strzelczyń, przedstaw się proszę.
Marina.
Marina, powiedz mi, jednej bramki zabrakło, to źle policzyłaś?
Myślę, że nie. Tam w, jak graliśmy już na tym, na tej płycie głównej, to tam miałam kilka sytuacji, których nie wykorzystałam niestety, ale czas, tak czasami bywa.
Tak czasami bywa. A na jakiej pozycji grasz? Na, jesteś...
Na lewej pomocy?
No to nietypowa pozycja jak dla króla strzelców, a właściwie królowej.
Mm, jak na razie, no tak, no.
To nie, trener nie dał się przekonać, żeby przesunąć na pozycję, z której się więcej zdobywa bramek? Czy to twoja...
Ja ogólnie praktycznie mogę wszędzie grać i czasami gram na y, ataku i wszędzie, to,
Karolina, uważaj, bo może cię zastąpić na bramce. <laughs> A jeżeli chodzi o granie, powiedz mi, jak u ciebie zaczęła się przygoda z piłką nożną?
to ja ogólnie mieszkałam w Belgii i zaczęłam tam z bratem grać, to już bardziej zaczęłam grać na bramce i tak jakoś graliśmy i on jakoś tak namawiał mnie.
Mhm.
A jak przyjechaliśmy, zjechaliśmy tutaj do Polski właśnie, to z kolegą gram i jego tata mnie namawiał, żebym właśnie doszła do tego klubu.
No i doszłaś i co się dzieje dalej? Na razie Tymbark, Stadion Śląski, a jutro co? Jaki pomysł?
Jak, najra- jak najwięcej mistrzo- y, chcemy, najbardziej bym chciała o, mistrzo- o mistrza Polski, jakby o mistrzostwo wygrywać.
O Mistrzostwo Polskie, złoty medal.
Tak.
Bo wy zajęłyście waszą ekipą miejsce czwarte, jeśli dobrze pamiętam.
Tak.
E, czyli jest coś jeszcze do poprawy. Wy w przyszłym sezonie jaki macie cel i plan? Bo trener powiedział, że plany mamy tylko na rok czasu.
Plan, plany to na pewno rozwijać trampkarki, jak gra, będziemy grali.
Mhm.
W młodziczkach też byśmy próbowali da- dalej walczyć i to z chłopakami. Będziemy też próbować walczyć. Jak najwięcej próbować.
A nie boisz się gry z chłopakami?
Ja to jestem, jest, mieszkam na takiej ulicy, gdzie są wszyscy chłopacy. Jest tylko jedna dziewczyna, to jestem przyzwyczajona akurat jak gram z, w piłkę, to jestem przyzwyczajona, więc nie boję się.
No wygląda na to, że takich, trze, takich jak wy trzy to nie ma ani jednego wśród chłopaków. A powiedzcie mi, wszystkie trzy gracie w piłkę nożną. Koleżanki się dziwią, bo to chłop, pytam cały czas o chłopaków, ale w tym wieku to koleżanki są najważniejsze. Hmm?
Nie chyba. Tak jakby, um, tak jakby z mojej klasy koleżanki, um, jakby ja cały czas mówię, że wygrały, ale one nie chcą.
Nie, nie dziwią się, że gracie?
Ale nie, nie psuje to żadnych przyjaźni w ramach klasy, że grasz w piłkę nożną? To Karolina, to u ciebie, u ciebie, u ciebie jest bardziej chyba takie pytanie dotyczące tego, jak to wyglądać powinno.
No teraz będzie ciężko z tą przyjaźnią, bo no, wyjeżdżam na drugi koniec Polski, ale będę starała się to utrzymać i bardzo mnie wspierają w tym moi przyjaciele i przyjaciółki, więc się cieszę.
Paulina, u ciebie?
Ja to e, u mnie z klasy nikt praktycznie nie gra, ale się nie boję jakoś, e, żeby to zniszczyło ta piłka jakoś relację. Jak na razie.
Proszę Państwa, takich dziewczyn to szukać ze świecą. Mogę tylko pozazdrościć trenerowi, trenerom, działaczom Lambady. Nie tylko sukcesów, ale i charakteru oraz tego, że dziewczyny są mega odważne, mega pomysłowe, mega przebojowe, nie przejmują się tym, co się nie udaje, koncentrują się na tym, co się udaje. Wszystkie są świetne. A jeśli Państwo chcielibyście w jakiś sposób, macie wokół siebie córki, siostry, to zapraszam serdecznie, jak kopać w nogę, to tylko w Lambadzie. A jeżeli chcielibyście w jakiś sposób ich wesprzeć, to dane trenera umieścimy w opisie do tego linku i do artykułu. Bo proszę Państwa, opłaca się wspierać nie tylko najlepszych, ale takich, którzy najlepszymi być mogą i na pewno będą. A co do Lambady, jestem tego absolutnie pewien. Dziękuję Wam bardzo za wizytę i mam nadzieję, że będę miał okazję spotkać się z Wami za rok i będziecie mogli się pochwalić jeszcze większymi sukcesami.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.